Ahoj, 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 cześć, witajcie kochani w nowym roczku. Jak tam się popiło troszkę? <laughs> Na pewno, na pewno. Także, także no, zaczynamy kolejny nowy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Także jedziemy z tym koksem. <laughs> Żnie tak. Dobra, żnie ten czas i wyżnie to. No i ja też biegnę, nie? Jak daleko zabiegnę, to się okaże. Jak się wywalę, to się przewalę i będę wstanę i znowu będę biegł. Także spokojnie. Dobra, kończymy z wsią. Nie wsioczymy tutaj. Słuchajcie, mam tutaj na biurku rozłożony ten laptop Asusa klienta, który podobno się nie ładował. No i co? Pierwsze co zrobiłem, no to zmierzyłem sobie napięcie na ładowarce, którego nie ma. Nie ma napięcia na ładowarce. Nie ma napięcia na ładowarce, a więc zbadałem to kilkukrotnie. Jak już pewnie wspominałem, tam przewód rozwijałem, żeby sprawdzić, czy gdzieś nie jest złamany, czy, czy coś tutaj jest nie tak z tym przewodem. Nic to nie dało. I co? No to przystąpiłem do sprawdzenia gniazda. Rozkręciłem sobie, gniazdo mam tutaj. Nawet nie wiem, czy wam, o, chyba pokażę, jak tutaj się yy, może przesunę. Gniazdo przejście ma, testerem ciągłości yy, przewodu sobie zmierzyłem. Yy, żyłę gorącą i yy, minus na obudowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jest lutowań do masy, jest ok. I ten gorąca żyła, wszystko przejście ma ciągłe, bo sprawdziłem, bo czasami jest tak, że są tego typu gniazda, że ta, ten pin od gorącej żyły, on jest taki dosyć dużej średnicy i potrafi pęknąć, urwać, urwać się przy samym gnieździe, tak? To jest czasami niewidoczne i zastanawiam się, czy tego akurat nie sprawdzić, ale tutaj testowałem to złącze na różne możliwe sposoby i ta ciągłość jest zachowana, więc domniemam, że tu jest to sprawne, tylko no po prostu uszkodził się zasilacz, zasilacz ładowarka, tak, do tego laptopa. I tylko na to wychodzi. Miałem zamiar to sprawdzić, czy laptop po podłączeniu na przykład zasilacza laboratoryjnego się nie podładuje i może tak zrobię jeszcze, nie wiem dokładnie, ale spróbujemy, ale to i tak muszę klienta powiadomić, że zasilacz jest do wymiany, więc czy on sobie sam wymieni, czy ja będę ściągał zasilacz, no to już od niego zależy, jak to rozwiążemy, ale informację takową mu przekażę. Także co? Szczęśliwego nowego roku! Świętujcie, kochani, ile wlezie, ile możecie. Także do zobaczenia, działamy!